Wcale mi nie blakłe, nie wyblakło kolor życia i to idzie, idzie wzorem, obranym torem, bo bagaże spore życia stoję, nie stoję w miejscu, życia w wejściu, mam to podejście, pojęcie, życie jak to marnie, marnie to ogarnie, życia garnier to nie kurwa żel, życia i to wychodzi i to szczery, życie mam to, na to gdy to zbieram, zbieram to wybieram, wybieram dobrą stronę, życia chłonę, mam to serce tonę, tutaj w tercji, tutaj na tej tercji życiowe się zmieścić, tutaj nie to zrozumie, nie zrozumie wielu, życia nie rozumie, życia jest to w sumie, w sumie, w sumie summarum, życie jak to wychodzi, kurwa, od tych, którzy mieli tylko to taki dotyk, tutaj gotowe, wychodzi prosto w głowę, kiedy mam to słowem, to nie wyblakłem, życia tutaj nie jest, dla mnie to i żarty, żarty w rejestr, niepisane wieje, niepisane co się tutaj dookoła dzieje, tutaj że to dzieje, działo, działo, dzieło, życie jak zawzięło, proste przemo, tutaj przemoc, albo tego fajnie, fajnie, że nie w traumie, fajnie, że nie w żagle, żegle, żagle, złapie, jeszcze będzie więcej, życiowe to szersze, tutaj mam pojęcie, głębsze plany życiowe tutaj, wychodzą z fontanny, życie jak to sam, życie to nie stan, stać, tutaj zestać, tutaj że to zepsuć się, rzeczy nie ty przestój, wcale tak nie muszę, wcale to nie wzruszę, wcale to nie ruszy, tutaj mam podróży życia dojrzeć, tutaj to siedzi w duszy, to co jest to skryte, to jest taki charakter życia jak to wychodzi, tutaj jestem skromny, wiem to, warto, warto w to iść, życie na tłok, że to zgorszyć, że nie mogę, życie to jak ogień, ogień to potrafię i wam to pokażę, że to wcale się nie trapię, życie jak w rapie, w rapie to nie męczy, w rapie to nie dręczy, jak to przekaz dobry wręczy się to, życie na to serio, serio i dosadno, wychodzi to jest w jedno. Wie to pokus, życia tutaj hokus pokus, życie jak to w toku, jestem niczym magiem, zrobię i potrafię, bo wiem, że trafię, tutaj nie trapię, coś, coś, złość w kość dało, życie, tutaj się nie dbało, tutaj kiedyś dziś, dziś już inaczej, życie jak wyznaczę, to was tym przeraczę, tutaj, że to nie, drogi nie zatracę, życie jak opłacę, opłacę swe raty, życie jak dopłaty, dopłaty nie trzeba, życie tutaj odłożone, że nie miewam, życie jak to wlewam, wlewam na taki wzór, życia tutaj, jak mam tego zbiór, życia w pamięć to przesłanie, bo jest tutaj serca wynoszę się zawsze, dobrze na tych wersach, dobrze, że to serca, wcale to nie blakłem i wyblakłem serca, życia to nie jest żadne, żadne. Tutaj jak żagle łapiesz, o co chodzi, wyłapię moment, tutaj odwijam cłapierka, życia nie blakły, wyblakły jest kolor sekta.